Najstarszy zabytkowy park we Wrocławiu znajduje się na Brochowie. Pierwotnie był to ogród pałacowy, założony w stylu francuskim, który z czasem przekształcono w park krajobrazowy. Miejsce, które docenią nie tylko miłośnicy przyrody.
Idę za tobą.
Znajdziemy tu klimatyczne alejki, bogaty drzewostan i rozbudowany system wodny ze stawem, mostkami i kładkami. Na rodziny z dziećmi czeka plac zabaw i spora fontanna. Jednak największą atrakcją jest tu bez wątpienia labirynt grabowy, który zajmuje aż 2000 metrów kwadratowych, a do jego stworzenia użyto 13 tysięcy roślin. Łączna długość żywopłotu to prawie kilometr. Labirynt potrafi naprawdę zaskoczyć, plątanina ścieżek i zakrętów może porządnie zamieszać w orientacji, choć jeśli masz ponad 190 cm wzrostu,
Wysocy to jednak mają dobrze. Wszystko widać.
na pewno nie będzie aż tak źle.